Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle, zapraszam do kolejnych przygód w grze Fallout cztery. Tym razem zajmiemy się misjami pobocznymi, choć tu nastąpiła mała zmiana i dzisiaj jako danie główne będzie żłobek Greentop, czyli misja, którą dostaliśmy już gdzieś na samym początku rozgrywki. Doszło do porwania i Preston wysyła mnie z misją. Udam się na miejsce i spróbuję jakoś pomóc. Być może jak rozwiążemy ten problem, będziemy mieli też nowe miejsce do rozbudowy, więc gdzieś na, począt- na początku, na końcu odcinka będziemy mogli zająć się jeszcze budową. Chociaż zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. W tej chwili możemy,
If you wanted to make me a second printing press while you're at it.
okej, pobawić się w modyfikację broni, choć naszła mnie taka teraz wizja, że nim to zrobimy, możemy przydzielić nasze punkty i przede wszystkim hmm, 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 rozwinąłbym naszą umiejętność złomiarza, tak żeby wydobywać jeszcze więcej komponentów z tych rzeczy, które zebraliśmy podczas misji. A także może znawcę spluw podniesiemy na poziom trzeci. Myślę, że to też nam się przyda, szczególnie że spluwami, którymi chciałbym się zająć, jest nasz nie, nietypowy pistolet, tak? Pistolet z nieograniczoną pojemnością magazynka, a także strzelba bojowa, które trzeba zmodyfikować, tak? Na początek może tu standardowa komora, hmm, to na pewno nie może tutaj zostać. Jedyne, co mamy dostępne z takich potężnych rzeczy, to tutaj skalibrowana potężna komora zamkowa. I z tego, co się orientuję, no właśnie, za tę modyfikację nic nie płacimy, ponieważ jest to modyfikacja zdjęta z innej broni, którą gdzieś znaleźliśmy po drodze. No i dzięki temu mogliśmy ją tutaj zamontować za darmo. Dlatego warto też od czasu do czasu zobaczyć, jaką broń zabraliśmy przeciwnikowi, bo być może ma ona fajne modyfikacje, które można przerzucić do naszej broni. Tutaj niestety brakuje nam aluminium, więc prawdopodobnie w większości przypadków będziemy mieli spory problem z rozbudową niektórych rzeczy, ale tu na szczęście też mieliśmy na stanie. Zobaczymy, co jeszcze tutaj dojdzie. Tu celność trochę się poprawia. Myślę, że wygodny uchwyt. O, widać, mamy dzień, <laughs> dzień darmowych ulepszeń. Tu nic się nie zmienia, ale chętnie kolimator kółko również wskoczyło za darmo. No i jeszcze zastanawiam się tutaj, tłumik. Niestety nie mamy aluminium, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Hmm. Więc pozostaniemy z tym, co mamy. Tłumik najwyżej następnym razem wymienimy, więc ten nasz nietypowy pistolet rusza z nami do boju w takiej formie, w jakiej jest teraz. Tu zobaczmy, co jeszcze byśmy mogli ulepszyć. Niestety nic. To trochę martwi. Czego nam brakuje? Wszędzie olej aluminium, olej, olej aluminium to się gdzieś przewija. Może jest szansa, żeby oznaczyć to jako poszukiwane, ponieważ o, chętnie bym czymś takim się tu zainteresował, czyli będziemy poszukiwać aluminium i oleju. Bardzo fajnie, ponieważ jest to dość spory problem tutaj podczas naszej rozgrywki. Średni magazynek. Myślę, że może mamy za darmo.
Niestety nic takiego nie ma. Tu chętnie zmieniłbym tylko na kolimator. Niech pójdzie. Jest
You can fix just about anything.
kwestia
Guns, computers, people. Just gotta have the right, right tools.
Okej, tego typu, że moglibyśmy rozebrać, gdzieś tam była jeszcze inna strzelba wcześniej. Ją moglibyśmy rozebrać i przerzucić części z niej do tej.
Hello, sir.
No ale nie będziemy kombinować, po prostu przeniesiemy się dalej z misją gdzieś. Tak, ten żłobek jest tutaj, więc chyba mamy odblokowane to miejsce, ten szpital. Trochę sobie też pospacerujemy w tym odcinku. No i jesteśmy na miejscu, na szczęście Piper razem z nami. I teraz która droga? Prawo, lewo, prawo, lewo. Bez znaczenia, ale chyba lewo lepiej, więc ruszamy tutaj. No dobrze, że jeszcze jest ładne słońce, będzie fajnie dużo widać na kanale. Może zwolnimy nieco nasz krok. I tak na spokojnie jakoś postaram się tu przemieszczać, żeby jak najmniej YouTube tekstur tu gubił i żeby wyglądało to całkiem nieźle. To chyba nie jest żłobek. A może nie długo i będzie. Nie, gdzieś w tamtym kierunku żłobek powinien być, więc zobaczymy, co się tam kryje. O, czyżby ten budynek? Trochę to by było przerażające. Czy nam się uda przeskoczyć przez ten mur? Okej, tak. Tutaj przeskoczyliśmy, ale to niestety połowa problemu została tylko rozwiązana. No, chciałbym, chciałbym. Okej, no i to się nazywa skrót. Jak po Just Cause to, no właśnie, to człowiek nie przyzwyczaił się do pewnych rozwiązań. Tak samo jak z rzucaniem granatów miałem ostatnio problem, bo tutaj trzeba przytrzymać długo, w Just Cause wręcz odwrotnie, coś nas goni. Mucha. Nie w głowę. W korpus. Myślę, że wystarczy. Pięknie. Aha. Tylko gdzieś tutaj mamy skażenie w okolicy. Trzeba uważać na to, jak sobie tutaj spacerujemy. No i właśnie taki miałem pewne, pewien problem, żeby się <laughs> przestawić z tym wszystkim, że tutaj... O właśnie, jak to było? Tutaj długo przytrzymujemy, żeby rzucić granat, tam chwilę. Okej, jesteśmy na miejscu. Wygląda prawie jak nasz dom, więc... Czy to na pewno żłobek? Okej. Z dziwnego materiału trzeba przyznać, to wszystko tu budowali. Okej, mogę pogadać z tobą?
Hey. Got armor at good rates if you're in the market.
E, nie. To tam sprzedaż w tej chwili nas nie interesuje. Wygląda na to, że będziemy mogli tu <laughs> mieć później drugi dom. Okej, z tobą miałem porozmawiać.
You've got to help. They've kidnapped my wife.
O, a byłem pewien, że dziecko. No dobra.
Who kidnapped her?
They said they'd be back for the ransom in a few days. If I don't pay up, they'll kill her. But I don't have that kind of money.
Ile pieniędzy trzeba zapłać okup? Hmm.
Do you know where they took her?
I'm pretty sure. I'll mark it on your map. We asked the Minutemen for help, but I didn't really think anyone would come. Just bring her back safe, okay?
Okej, postaramy się. Mam nadzieję, że ta historia zakończy się happy endem. Można by było im zapłacić okup, ale no to trochę <laughs> tak by kosztowało nas. Przerzucili ją gdzieś tutaj, więc możemy skoczyć tu. No i znów czeka nas krótki, miły spacer. Okej, tym razem zrobiło się niestety ciemno, ale z racji, że gdzieś tam będziemy za moment wchodzić do budynku, to nie powinien być specjalnie duży problem. Tu są jakieś drzwi, ale my je ominiemy. Zresztą może warto by było się skradać. Tak, gdzieś tutaj może kręcić się zagrożenie w okolicy. Ten nasz wskaźnik <laughs> wariuje, chociaż jest z nami Piper. To w sumie może być zła wiadomość, ponieważ często ona potrafi zdradzić nasze miejsce. No i nie jesteśmy już w ukryciu. Tutaj mamy się dostać? Nie, to jeszcze nie tu i tu. Co gorsza, nie możemy wejść. Trzeba obejść to miejsce. Haha, przydałaby nam się linka. Co to jest? No myślę, że jakiś przycisk uda nam się wdusić, ale niestety tak dobrze nie ma. Jest też <laughs> szansa albo ryzyko, że kręcąc się tutaj będą pilnować tego miejsca bandyci zaraz. No i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Mam nadzieję, że mimo wszystko uratujemy żonę.
Peekaboo!
Aha.
If we're gonna dance.
Tak też się spodziewałem. Bandyci pilnują wejścia. Trzeba ich zlikwidować. No w sumie teraz nam się amunicja nie kończy, tylko problem polega na tym, że nie za bardzo tutaj widzę tych bandytów. Okej, Piper, w tobie nadzieja.
Wish it hadn't come to that.
No tyle się udało. O, kolejna. No to głowa. No Matrix. Czysty Matrix. Tego jeszcze nie widziałem do tej pory. Zresztą co z tobą było tak, bandyto? Tak się... A, tak specjalnie byłeś zawinięty.
I just want to talk.
Może jeszcze raz coś udałoby nam się takiego tu wykombinować, wyczarować. Pięknie, co to za nowe ujęcia, tak? To jakbyśmy coś odblokowali. Okej, niestety to nie jest Counter-Strike, przez coś takiego tutaj nie przestrzelimy się. O, z wieżyczkami mogę walczyć, bo wieżyczki się nie ruszają, <laughs> tak to jest idealny przeciwnik. Aha, manekin, tak, to myśleli, że tak.
Ain't my first gunfight, rookie!
Hope you made your peace.
Chodź, chodź, chodź. Że tak nas tutaj wrobią. Nie rusza się, więc to powinien być całkiem fajny strzał. Mhm. Dziwne jest to. Tak, to strzela, tak, co, coś, coś tutaj jest nie tak, czyżby ta nasza broń jakoś się zepsuła, no to... Aha. Tak, tarcza, nie, niewidzialna tarcza. Niestety kręcą się tutaj też super mutanci i za moment nie wiadomo, z kim będziemy tu walczyć.
Normal journalist.
Jak dalej to wszystko pójdzie w tym kierunku, w jakim to idzie. Super mutant sobie tam radzi. My mamy terminal, zobaczymy, może jakaś ciekawa historia się tu kryje. Nie, tylko sterowanie wieżyczkami, dezaktywuj tę jedną wieżyczkę, ona co prawda i tak by nam wielkiej krzywdy nie zrobiła, ale niech będzie. Dobra, nie, Piper, ty się super mutantem zajmij, a nie do nas lecisz.
Pistolet automatyczny, samoróbka, silniejszy od tego, co mamy w rękach, aż dziwne to by było. Jak tam mamy się dostać? Niby wejście jest gdzieś tutaj. A, no pięknie, białe drzwi. Bardzo dobry kamuflaż, chociaż myślę, że chyba zmienimy naszą broń na coś konkretniejszego, jak na takie akcje. O właśnie, tu piękny Thompsonik.
You are so dead!
Time's up.
Hey, found ya!
Okej, jak to pięknie, przyjemnie, sprawnie wszystko szybko idzie, gdy mamy taką broń na stanie.
Blue, we're not alone here. Your own there.
Tak. Gin, koleżanko. No trochę szkoda, że jest ciemno, bo mamy ograniczony zasięg, czy też nie widzimy wszystkiego. Tak bym chciał widzieć, no ale zaraz może być po akcji i zaoszczędzone trzysta pięćdziesiąt kapsli. No Piper, poradzisz sobie, czy mam ci pomóc? Wygląda na to, że nie będzie lekko. Okej. Psychol, widać, że psychol. I to tyle? Byłem pewien, że jeszcze gdzieś tam ktoś tutaj coś hałasuje, biega. O, cześć wieżyczko.
Hot plates on the fritz, but that damn turret still works after two hundred years.
Tyle, co z niej tu było. Możemy jeszcze szybkie obejście po terenie zrobić.
This is gonna be fun.
O, pierwszy raz chyba widziałem przeciwnika, który śpi. To jest też, możemy rozwinąć taką umiejętność, że natychmiastowe zabijanie śpiących przeciwników. I zastanawiam się cały czas, kiedy to by się mogło przydać. Wygląda na to, że teraz jak najbardziej. Terminal. Może dowiemy się coś więcej o tym całym porwaniu. Jak tego dotkniesz, to czeka cię powolna śmierć, zwłaszcza ciebie. Okej, ku pamięci, no to pięknie. Jak spotkam Griswolda, wsadź mu trzy kule w łeb. A jak spotkasz pewnie. Jak spotkam. Okej, niech będzie. Dobra, czeka na śmierć. Myślałem, że zaminowane to może jest, ale nie, okazało się, że nie. Nabój to nam niepotrzebne, chociaż może warto by było pozbierać parę rzeczy, żeby je niebawem sprzedać. Stanowisko chemiczne, drzwi, alarm. Aha, pułapka. Może być i tak. To nas w sumie ładnie wrobili, tak zainteresowa-. Aha, a co tu skażenie takie wysokie? Dobra, nie ma co iść, nie brałem ze sobą kombinezonu i w sumie chociaż z drugiej strony zastanawia mnie, co tu się może kryć. Dobra, coś tam po prostu musiała być jakaś taka ciekawa pułapka w tym wszystkim. Otwierać.
Sweet.
Tak, a nie, to chyba było wyjście na zewnątrz. No, mamy jeszcze zakładnika na zapleczu, więc może wrócimy po niego. Okej, to biegniemy z powrotem do naszej babki tam zakładniczki i zobaczymy, co się będzie działo. Po drodze tak biegając znalazły się jeszcze jedne drzwi, a tu jeszcze jeden terminal naszego kolegi, o właśnie. Może on ma coś tu do powiedzenia.
I tu czekają nas całkiem ciekawe wiersze. O życiu co prawda nie działa, ale o śmierci. Ach, śmierć, mord, okaleczenie. Lubię patrzeć, jak ludzie umierają. Mam nadzieję, że mnie nikt nie zabije, za to ja zabiję ich wszystkich. Koniec. Pięknie. O Sue, czyli ta, co pisała o nim źle. Sue jest ładna, Sue jest miła, Sue świetnie strzela nawet w nocy. Kocham Sue, koniec. I o sobie tutaj. Ach, ty twardy przystojniaku, ach, ty najlepszy strzelcze na świecie. Ach, Griswoldzie, najlepszy bandyto na świecie. To mu się rymy ładnie składają. Sue jest wredna i niesympatyczna. Właśnie dlatego strzeliłem do niej dwa razy. A, to za to ona chciała strzelić do niego trzy razy. No i to wszystko. Systemy podłączone. Tutaj widać, że skonfigurował wszystkie wieżyczki i inne rzeczy, które tutaj mają w bazie. Lecimy dalej do naszej zakładniczki. Chociaż już jesteśmy blisko, to może i razem skoczymy na miejsce. Żyjesz ty jeszcze? Bo trochę nas nie było, trzeba przyznać. O, szlafrok. Nie mieliśmy do tej pory jeszcze.
Please, you've got to help me.
Mhm, mhm. Zaraz sobie... A dobra, niedługo wrócę, tak?
Don't worry, I'm here to rescue you.
Oh my God, thank you. Let's go.
Okej. Okay. Let's go. Powiedz tylko, koleżanko, kurczę, to jest jakiś sklep z ubraniami całkiem fajny. A powiedz, koleżanko, czy trzeba cię jakoś tutaj eskortować, czy wystarczy się przenieść? Chyba wystarczy się przenieść, więc lecimy tam już na miejsce. Wychodzimy stąd i widzimy się znów w żłobku. trzysta pięćdziesiąt kapsli nasze. Mm-hmm. To zaraz się widzimy na miejscu. No i jesteśmy na miejscu. Widzę, że to też będzie dość fajna okolica na rozbudowę, więc zobaczymy, czy nam na to pozwolą.
I don't know how to thank you for that rescue you pulled off.
Okej, Minutemani, dołącz do nas.
Are you willing to support the Minutemen now?
Sure thing. I'm glad someone's trying to do some good around here for once. You can count on our help if you need it.
Samym dostaliśmy kapsle, <laughs> tak, nie straciliśmy, ja je dostaliśmy. A jednocześnie bardzo możliwe, porozmawiaj z Prestonem. Zaraz porozmawiamy, ale możliwe, że możemy tutaj rozbudować tę okolicę. Zaraz to sprawdzimy. Czy tak też jest? Tak też jest. Więc na koniec, może jeszcze przed rozmową z Prestonem, szybka rozbudowa podstawowych rzeczy, jakie są tu potrzebne. No i standardowo wyskoczyła nam tu mała przerwa, ale możemy wracać do naszej budowy. Z tego co widzę, tak zadowolenie spada, ponieważ, no właśnie, ponieważ obrona jest dość słaba. Jest dwóch ludzi tu, trzeba na pewno przywołać więcej, więc na początek elektryczność i coś, co pozwoli nam przywołać tych ludzi, ale nim to zrobimy, trzeba zebrać trochę śmieci z okolicy. Właśnie, mają tu jakieś śmieci, tylko drzewa. Zobaczmy, Tu widzę sporo gumy. Naprawdę, o, naprawdę sporo, chociaż bardziej przydałaby nam się ceramika. Z jedzeniem za to nie mają problemu, zupełnie, <laughs> tak to trzeba przyznać, że mają szczęście, chociaż to też nie do końca może być fajne, z tej racji, że im więcej jest jedzenia, czy tak samo wody tu w okolicy, tym większe ryzyko jest ataku. Do tej pory jeszcze nie mieliśmy problemów z atakami, ale to nie znaczy, że to się nie zmieni lada moment. Szukam jakiegoś miejsca, czy jakiejś rzeczy, z której by się mogli wyciągnąć trochę ceramiki, bo wygląda na to, że z tym będzie biednie tutaj. Okej, <laughs> łóżka są jakie są. No, muszę jakoś przetrwać z tym, co mają. No ale czy tu będzie gdzieś jakaś ceramika? O, chyba to jest ceramika. Dobra, myślę, że toaleta wam niepotrzebna do szczęścia. Weźmiemy tutaj ceramikę, może gdzieś jest jeszcze jedna toaleta. Jak coś, to będą biegać na dworze, sobie znajdą. <laughs> Inaczej rozwiążę ten problem. Też na wszelki wypadek już wcześniej musimy chyba wyjść na chwilę stąd, bo nie wyczarujemy tutaj nic, ale już tak wiedziałem, że może być problem z materiałami
Well, as it is.
Hey.
What can I do?
u nich. Daj to wszystko, co masz.
Probably have something you can use.
Uzbrojenie może niekoniecznie, ale śmieci. Tak, zawczasu doszedłem do tego, że może się okazać, że będzie tutaj brakować trochę rzeczy.
Hmm. What's
Więc wrzuciłem tutaj, ale mam wrażenie, że niekoniecznie z ceramiką mogłem zrobić zapasy, a bardziej takie inne różności.
that for?
No ceramiki brakuje. Dobra, czyli zajmiemy się obroną tej okolicy. Nie, to zostaw w spokoju. No tak, przyznam szczerze, że nie do końca to wszystko fajnie działa, ale, ale w miarę, w miarę jak się człowiek przyzwyczai, no to z czasem zaczyna to jakoś funkcjonować. Okej, <laughs> wieżyczka. Co najmniej, co najmniej trzy wieżyczki. Jesteśmy w stanie dwie wybudować. To trochę martwi mnie ta sprawa. A jak ta druga? Tu tylko jedną. Takie dwie, ale tu by się przydał prąd. Zresztą słaba obronność tej wieżyczki jest. Tutaj materiał jądrowy, światłowód. O, i tutaj mamy osiem. Nie, czyli nic nie wyczarujemy. Stawiamy tak. Wieżyczka numer jeden z tej strony. Wieżyczka numer dwa. Może tu gdzieś na szczycie szklarni to <laughs> powinna być w miarę bezpieczna. Obrócimy ją o tak. I niech sobie stoi. Obrona dziesięć. No takie minimum. Przyznam szczerze, że przydałoby się piętnaście, więc zobaczę, czy nie ma gdzieś oleju. No nieraz są rozrzucone takie rzeczy, tak samo jak z tą ceramiką. Kwas, niech będzie, nawóz tutaj mieli. No właśnie, a nuż gdzieś coś takiego leży, żeby ceramikę zdobyć i byśmy mogli jeszcze przywoływać nowych ludzi, a jak nie, to po prostu skoczymy na chwilę do siebie, do bazy po resztę brakujących rzeczy. O, beton. No to beton. To nie do końca tak to miało być. Okej, czyli widzimy się już z zapasami. Coś tutaj leży? Może? Stal, tylko tyle. Okej, i dokończymy tę bazę tutaj na miejscu.
I mając nowy zapas śmieci, możemy wrócić do realizacji naszego planu minimum. Przejdźmy w tryb budowy w takim razie. Może na początek też tak, o jak tu ładnie widać, nie widać. Dziwnie to się ładuje wszystko, trzeba przyznać. No ale cóż zrobicie, generator. Na początek mały generator na pewno się przyda. Do tego dorzucimy hmm, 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 hmm. Wspomnianą wcześniej wieżę, tak. Teraz już wszystko mamy, żeby ona działała. Teraz będziemy mogli wołać nowych ludzi tu do tej osady, co akurat nam jest dość mocno na rękę. I jeszcze fajnie by było podnieść nieco obronę tej okolicy, chociaż nie wiem, czy nam się uda ustawić ostatnią wieżyczkę. Uda się. No to tak, z tej strony są kryci, tutaj dach też ich chroni. Więc może po prostu po drugiej stronie szklarni postawimy też coś takiego. No i z każdej strony teraz jakby ktoś chciał ich napaść, szczególnie na szklarnię, ponieważ tutaj jest jedzenie, no to powinno być już w miarę bezpiecznie. Okej. Wieżyczka. Obrona piętnaście, tak jak widać racje, woda, wszystko jest. Może jeszcze jedną wieżyczkę, tylko się zastanawiam, z której strony lepiej. Chyba z tamtej tak jakoś wygląda to wszystko groźniej. Tak żebyśmy dali im już w zapasie nieco więcej też wody na przyszłość. Co prawda one zużywają olej, olej, który się dość mocno by przydał, ale niech będzie. Jest to. Zrobimy też jakieś łóżko dodatkowe. Tkaninę powinniśmy mieć, <laughs> ponieważ tkanina takiej jest dużo z paczek papierosów wychodzi. Tkaniny chyba tak. O tak, widać tutaj gdzieś zabrałem chyba sześć czy siedem rakiet papierosów i możemy szaleć teraz z tymi łóżkami. To będzie łóżko szefa. Tam mieli kuchnię, tutaj mają nic, tutaj gary, kurczę, gdzie oni żyli? No tak, mieli te łóżka na dworze, więc zmienimy im nieco tutaj wystrój okolicy. Niech tu mają łóżko raz, trochę krzywo, ale cóż, to nie o to chodzi, chodzi o to, żeby się na nim wyspać. Łóżko dwa. I jeszcze jedno może łóżko gdzieś tutaj pod ścianą, tak żeby... No tak, tylko tu się ciasno zrobiło, bo tu wszędzie te śmieci leżą, więc tutaj ktoś będzie pilnował tych garów. Okej, dla jakiejś kobitki tutaj do kuchni łóżko wstawimy. Okej, łóżko trzy i już tutaj jest fajnie. Do tego dorzucimy im światło, elektryczność. Ostatnio, tak, bo też długi czas myślałem, w jaki sposób odpalić tutaj prąd. No, tylko miedź by była potrzebna, więc chyba nic nie wybudujemy tutaj takiego, żeby to zadziałało. A może oni mają to po, po prostu gdzieś przerzucimy z jednego miejsca, tam inna dłużka. Nie, trzeba przyznać, że dość, chociaż może lampa? Biedna okolica, przetwórz, jest miedź, nie, stal, szkło. Biedna okolica, jakby mieć miedź, no to byśmy mogli im tutaj oświetlenie zafundować, ale niestety takiej opcji nie mamy. Jednak gdybyśmy chcieli tutaj z prądem coś tu wystartować, a tu wszędzie widać, miedź jest potrzebna, no to trzeba było ten właśnie przełącznik, który tu przed chwilą mieliśmy zaznaczony, zamontować O, na budynku. To coś tutaj. No i podłączyć to z prądem i by wszystko pięknie działało. Niestety tu chyba nic nie wyczarujemy jeszcze. Zobaczę, czy ewentualnie tej miedzi nie szłoby wyciągnąć z czegoś, ale prawdopodobnie nie, więc zobaczymy się za moment już w naszej bazie. To taki, tak jak było wspomniane wcześniej, plan minimum. A nie, to plan minimum, żeby był spełniony, potrzebujemy jeszcze wodę, zasoby, woda, zwykła pompa, tutaj jest beton potrzebny, to akurat to mamy, tutaj jedno mają, niech tutaj się gdzieś kryje kolejna pompa i tym samym w tej chwili plan minimum taki do tego, żeby przyszli nowi ludzie, tak widać, zadowolenie rośnie, no jest spełnione. Co najgorsze, chyba widzę tutaj rzeczy, z których mogliśmy wyciągnąć ceramikę, doniczki, chociaż nie. Przez chwilę myślałem, że być może to doniczki idzie zabrać, ale takiej opcji nie ma. Nic miedzianego też tutaj się nie kryje niestety, więc nie wyczarujemy nic więcej. No taka podstawowa baza. A teraz przenieśmy się do naszej, już tam nieco lepiej rozbudowanej. <laughs> Będzie tam nieco milej też. Okej, a tu na miejscu mieliśmy pogadać z Prestonem, który w tej chwili...
Hey.
Nie wiem, co to robi, skacze na łóżku.
I've made my choice. The Institute is now our enemy.
I always knew that day was coming. The question now is, what are we gonna do about them?
Okej. Twoje zdanie. To niestety przeplata nam się to z misjami głównymi, ale to myślę, że
What do you think we should do?
With any luck, Sturgis will find something in that data you swiped from their computers.
krótki dialog.
In the meantime, we can focus on building up our strength while Sturgis is working his end. No half measures. This time, when we attack, we finish the job, once and for all. We can finally start to think about more than just survival. We've gotten big enough that we're having trouble communicating with all our settlements. It's a good problem to have, and I have a solution. I think it's time to retake the castle. It used to be the Minutemen H Q, way before my time. Well fortified, centrally located, and most important, it has a powerful radio transmitter we can use to broadcast to the whole Commonwealth.
Okej, no to pogadajmy o tym zamku.
So what happened to this castle if it was so well fortified?
This was long before I joined up, but the story I heard was that some kind of monster came out of the sea and destroyed the fort. A lot of the leaders were killed in that battle, and I guess nobody ever felt it was worth the risk to try to retake it. I've always wondered if losing the radio station was the beginning of all our later problems. So, should I have an assault force assemble near the castle?
Niech i tak będzie. Jakoś tu będzie musiała zadziałać magia obróbki. Jakoś to połączymy z misjami głównymi. Ocalony, porwany osadnik. Może to, no właśnie. Teraz mamy za to to, co wcześniej wykonaliśmy.
I rescued that kidnapped settler. We've another settlement on our side now.
Good. Another win for the Minutemen. Keep it up, and pretty soon we'll have the whole Commonwealth behind us. I'll let you know if I hear of any settlements that need our help. In the meantime, make sure to offer help to anyone that needs it. That can only help our cause.
Niech i tak będzie. Żłobek ukończony, a tym samym dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem.
Hey, I guess you've got your reasons, but that just looks like junk to me.
Collection or something?
Okej, gra z wami Corle, trzymajcie się. Hej, ale to się już ciemno zrobiło.